Zdjęcie grzbietowo-dłoniowe nadgarstka. Pozycja siedząca. Kaseta 13 na 18 cm ułożona poprzecznie i dzielona na pół. Kratka przeciwrozproszeniowa nie jest stosowana. Promień centralny pada na środek nadgarstka, czyli w punkcie przesuniętym dystalnie o szerokość jednego palca od środka linii łączącej wyrostki rylcowate. Ułożenie: nadgarstek przylega stroną dłoniową do kasety i jest zgięty grzbietowo o kąt około 30 stopni, palce zgięte oparte opuszkami o kasetę lub podkładka pod wyprostowane palce, oś ręki w przedłużeniu osi przedramienia. Ocena zdjęcia. Poprawne zdjęcie powinno obejmować całą okolicę badaną, nadgarstek, podstawy wszystkich kości śródręcza, dalsze końce kości przedramienia, szpary stawów nadgarstka powinny być dobrze widoczne. Najczęstsze błędy: brak grzbietowego zgięcia nadgarstka, niedokładne ułożenie w projekcji PA, źle widoczne szpary stawów nadgarstka. Uwaga, w niektórych badaniach nadgarstka wykonuje się zdjęcia grzbietowo-dłoniowe w odchyleniu promieniowym lub łokciowym. W przypadku badania nadgarstka po urazie należy objęć wiązką większą część śródręcza i końców dalszych kości przedramienia w celu wyznaczenia osi kości sąsiadujących z nadgarstkiem.